24 sierpnia 79 rok naszej ery. Godzina pierwsza po południu. Wezuwiusz eksploduje. Słup pyłu i popiołu wznosi się 20 kilometrów w niebo. Pompeii, bogate rzymskie miasto u stóp wulkanu, ma około 18 godzin, zanim zostanie całkowicie pogrzebane. Wystarczająco czasu, by uciec. Większość miast w promieniu 30 kilometrów ewakuowała się. Tysiące ludzi uciekło do Neapolu. Ale w Pompejach 2000 ludzi zostało. Nie próbowali uciekać, nie zbiegli do portu. Zostali w swoich domach. Czekali i zginęli. Archeolodzy znajdujący ich ciała 1900 lat później byli w szoku. Niektórzy ludzie leżeli w łóżkach, inni siedzieli przy stołach. Rodziny trzymały się za ręce. Nie wyglądali na zaskoczonych. Wyglądali, jakby się poddali, jakby wiedzieli, że umrą i po prostu czekali, aż to się stanie. Dlaczego? Dlaczego 2000 ludzi świadomie wybrało śmierć zamiast ucieczki? Co mogło sprawić, że racjonalni ludzie w obliczu oczywistego niebezpieczeństwa po prostu zostali i pozwolili wulkanowi ich zabić? Odpowiedź jest bardziej niepokojąca, niż możesz sobie wyobrazić. I mówi coś przerażającego o ludzkiej naturze w obliczu katastrofy. To nie jest tylko historia o wulkanicznej erupcji. To jest historia o tym, dlaczego ludzie nie uciekają, gdy powinni. O normalizacji niebezpieczeństwa. O tym, jak nasz mózg odmawia zaakceptowania rzeczywistości, gdy jest zbyt przerażająca. Pompeii jest najsłynniejszą katastrofą starożytnego świata. Każdy widział odlewy ciał, ludzie zamrożeni w czasie przez popiół wulkaniczny. Ale większość nie wie najdziwniejszego faktu. Większość ofiar miała czas, by uciec. Erupcja trwała prawie 19 godzin, zanim śmiertelna fala pyroklastyczna zniszczyła miasto. To nie było nagłe tsunami. To nie było trzęsienie ziemi, które zabija w sekundy. To była powolna, eskalująca katastrofa, która dała mnóstwo ostrzeżeń. A mimo to ludzie zostali. Niektórzy wrócili do miasta po ewakuacji, wrócili po pieniądze, po cenne rzeczy i już nigdy nie wyszli. Współczesna psychologia nazywa to normalization bias, tendencją do ignorowania niebezpieczeństwa, bo to, co znane, wydaje się bezpieczniejsze niż ucieczka w nieznane. Ale w Pompejach to nie był tylko bias. Była konkretna przyczyna, dlaczego ludzie zostali. Przyczyna zakorzeniona w rzymskim społeczeństwie, w klasie, w systemie niewolnictwa i w fundamentalnym nieporozumieniu, co oznacza erupcja wulkanu. Żeby zrozumieć, dlaczego ludzie nie uciekli, musimy zrozumieć, kim byli. Pompeji miały około 10 do 20 tysięcy stałych mieszkańców. Miasto było bogate, położone przy Zatoce Neapolitańskiej, jednym z najpiękniejszych miejsc w Italii. Ziemia była niezwykle żyzna dzięki wulkanicznej glebie. Wino z regionu było słynne w całym imperium. Była tu wymiana handlowa, termy, amfiteatr, burdele. Wszystko, czego bogaty Rzymianin mógł chcieć. Ale społeczeństwo było głęboko podzielone. Na szczycie byli bogaci właściciele ziemscy, patrycjusze.
Poniżej klasa średnia, wolni rzemieślnicy, kupcy, lokalni urzędnicy, a na dole niewolnicy. Około 30 do 40% populacji Pompejów było zniewolonych. Niewolnicy w domach bogatych rodzin. Niewolnicy pracujący w polach. Niewolnicy w warsztatach. To był kluczowy element ekonomii rzymskiej. I to wyjaśnia część tego, dlaczego ludzie nie uciekli. Bo nie wszyscy mieli wybór. Niewolnicy nie mogli po prostu opuścić miasta. Byli własnością. Jeśli ich właściciele nie ewakuowali się, oni również nie mogli. Ale to nie wyjaśnia wszystkiego. Bo wielu wolnych ludzi także zostało. Ludzi, którzy mieli pieniądze, którzy mieli środki, by uciec, którzy widzieli niebezpieczeństwo. I mimo to zostali. Pompeii nie było obce erupcjom. Wezuwiusz dymił przez lata. Małe trzęsienia ziemi były częste. W 63 roku naszej ery, zaledwie 17 lat przed wielką erupcją, potężne trzęsienie ziemi zniszczyło wiele budynków w Pompejach. Miasto wciąż się odbudowywało. Ludzie żyli w cieniu wulkanu przez pokolenia. Widzieli dym, czuli wstrząsy i nic się nie działo. To wytwarzało fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Wezuwiusz był częścią krajobrazu, częścią normalności. Starożytni Rzymianie nie rozumieli wulkanów tak jak my. Nie mieli nowoczesnej geologii. Nie wiedzieli o płytach tektonicznych. Nie wiedzieli, że magma gromadzi się pod ziemią przez stulecia, zanim eksploduje. Dla nich Wezuwiusz był po prostu górą, która czasami dymiła, która czasami powodowała trzęsienia, ale która była tam od zawsze. Greccy i rzymscy pisarze nawet nie używali słowa wulkan. To słowo pochodzi z Vulcanus, rzymskiego boga ognia, ale zostało użyte dopiero po erupcji Wezuwiusza. Przed tym nie mieli koncepcji góry, która może eksplodować i zabić tysiące ludzi. Więc gdy Wezuwiusz zaczął dymić 24 sierpnia, to nie było niczym niezwykłym, było normalnym dniem. 24 sierpnia 79 rok. Ranek był normalny. Ludzie szli do term, do forum, do sklepów. Niewolnicy przygotowywali jedzenie. Kupcy otwierali warsztaty. Dzieci bawiły się na ulicach. Około południa, według rekonstrukcji geologicznych prawdopodobnie między godziną 12 a 1, Wezuwiusz eksplodował. To nie była powolna erupcja. To była plinijska eksplozja. Najbardziej gwałtowny typ erupcji wulkanicznej. Ciśnienie magmy gromadzącej się przez stulecia nagle uwolnione. Słup popiołu i pumeksu wystrzelił 20 do 33 kilometry w górę. Dźwięk był słyszalny w promieniu setek kilometrów. Niebo zaciemniło się. Zaczął spadać popiół. Ale początkowo, i to jest kluczowe, nie było bezpośredniego zagrożenia życia. Popiół i pumek spadały na Pompeii przez następnych 12 godzin.
Gromadząc się na dachach, pokrywając ulice. Ale to nie zabijało ludzi. Większość pierwszych ofiar zmarła od zawalających się dachów pod ciężarem popiołu, nie od samej erupcji. A popiół padał powoli wystarczająco, by ludzie mogli reagować, mogli uciec. I tysiące to zrobiło. To starożytne źródła potwierdzają, że wielu ludzi uciekło. Plinius Młodszy, który był świadkiem erupcji z Misenum po drugiej stronie zatoki, opisuje w listach, jak tysiące ludzi ewakuowało się. Jego wuj Plinius Starszy, admirał rzymskiej floty, popłynął statkami, by ratować ludzi. Dotarł do Stabiae, miasta kilkanaście kilometrów od Pompejów, i próbował ewakuować mieszkańców. Sam zmarł tam prawdopodobnie od wdychania toksycznych gazów, ale setki ludzi, które uratował, przeżyły. Z 10 do 12 tysięcy mieszkańców Pompejów około 2000 zmarło, co oznacza, że około 80 do 85% populacji uciekło. To nie była całkowita katastrofa, to była selekcyjna tragedia. Niektórzy ludzie widzieli niebezpieczeństwo i uciekli, inni zostali. Pytanie brzmi dlaczego? I archeologia daje nam niepokojące odpowiedzi. Bo gdy badamy ciała, które pozostały, ich lokalizacje, ich pozy, ich rzeczy, które mieli przy sobie, pojawia się wzór. Większość ofiar nie była biednymi niewolnikami, byli stosunkowo zamożni, mieli biżuterię, monety, klucze do domów. Zostali, bo próbowali chronić swój majątek. Albo bo odmówili zaakceptowania, że ich świat się kończy. Przez pierwszych 12 godzin, od około pierwszej po południu do pierwszej w nocy, sytuacja była zła, ale nie katastrofalna. Popiół i pumek spadały. Budynki się zawalały. Ale jeśli zostałeś wewnątrz solidnej struktury i unikałeś zawalających się dachów, mogłeś przeżyć. Problem był psychologiczny. Nikt nie wiedział, jak długo to potrwa. Nikt nie widział czegoś takiego wcześniej. Nie było precedensu. Nie było ram odniesienia. Więc ludzie robili to, co ludzie zawsze robią w obliczu nieznanego. Próbowali to znormalizować. Myśleli, to minie. Poczekam, aż się skończy. Nie mogę zostawić mojego domu. Moje rzeczy są tu. To jest ten sam psychologiczny mechanizm, który sprawia, że ludzie nie ewakuują się przed huraganami. Który sprawia, że ludzie zostają w płonących budynkach, szukając cennych przedmiotów. Nasz mózg nie ewoluował, by radzić sobie z apokaliptycznymi scenariuszami. Ewoluował, by radzić sobie z codziennymi zagrożeniami. Lew, wąż, wróg plemienny. Rzeczy, które możesz zrozumieć i walczyć. Ale eksplodująca góra? To przekracza naszą zdolność do przetwarzania. Więc umysł robi coś dziwnego. Minimalizuje, odmawia wiary i czeka. I potem o 1:00 w nocy 25 sierpnia wszystko się zmieniło. Słup erupcyjny załamał się. Przez 12 godzin magma i gazy były wystrzeliwane wysoko w atmosferę. Ale kolumna straciła energię. Nie mogła już utrzymać się w górę. I runęła w dół.
To stworzyło coś zwanego pyroklastycznym przepływem, lawiną gorącego gazu i skał poruszającą się z prędkością setek kilometrów na godzinę. Temperatura ponad 300 stopni Celsjusza. Nic żywego nie może przeżyć. Pierwsza fala dotarła do Herkulanum, miasta bliżej wulkanu, około 1:00 w nocy. Zabiła wszystkich natychmiast. Ludzie, którzy próbowali uciec łodziami na plaży, zginęli w sekundzie. Ich ciała zostały spieczone. Mózgi zagotowały w czaszkach od ciepła. Pompeii było dalej. Miało więcej czasu. Około 7 rano 25 sierpnia 6 fal pyroklastycznych uderzyło w miasto. Ludzie, którzy przeżyli noc pod popiołem, zmarli natychmiast. Nie od uduszenia, od ekstremalnego ciepła. Ich płuca spaliły się, gdy wdychali gorący gaz. Śmierć była natychmiastowa. I w pewnym sensie miłosierna, bo alternatywą było powolne duszenie się pod metrami popiołu. Ale jest jeden szczegół, który sprawia, że całą historię jeszcze bardziej tragiczną. Część ludzi, którzy zginęli w Pompejach, nie była tam przez cały czas. Wrócili. Archeolodzy znajdują ciała w pozycjach, które sugerują, że ci ludzie nie czekali. Byli w ruchu, próbowali coś robić. I co robili? Zbierali cenne rzeczy. W jednym domu znaleziono ciało mężczyzny leżącego na stercie monet. Próbował je zabrać. W innym kobieta z biżuterią. W kolejnym rodzina z kluczami i małymi posążkami. Ci ludzie ewakuowali się. Byli bezpieczni. A potem wrócili. Wrócili do miasta zakrytego popiołem, by ratować swój majątek. I zostali złapani przez pyroklastyczne fale. Zginęli, trzymając rzeczy, które myśleli, że są warte życia. To jest najbardziej ludzka i najbardziej tragiczna część całej historii. Bo pokazuje coś fundamentalnego o naszej psychologii. Nawet w obliczu śmierci nie możemy się rozstać z rzeczami. Nasz majątek, nasz dom, nasze pieniądze, nasze posiadłości definiuje nas tak głęboko, że niektórzy ludzie wolą umrzeć, niż to stracić. To nie jest irracjonalne w normalnym sensie. To jest głęboko zakorzeniony instynkt. Bo w większości historii ludzkości utrata wszystkiego oznaczała śmierć tak czy inaczej. Bez zasobów nie przeżyjesz. Więc lepiej ryzykować życie, by chronić to, co masz. Ale w Pompejach to nie działało, bo to nie była normalna katastrofa. I tutaj dochodzimy do najbardziej niepokojącego aspektu. Niewolnicy. Archeolodzy znajdują ciała w pozycjach, które sugerują, że niektórzy ludzie byli związani lub zamknięci. Zostali pozostawieni przez właścicieli, którzy uciekli. W jednym dużym domu znaleziono 14 ciał w piwnicy. Prawdopodobnie niewolnicy, którzy zostali zamknięci tam przez właściciela, który ewakuował się i nigdy nie wrócił.
Albo wrócił i sam zginął. W innym miejscu szkielety z kajdanami. To nie byli ludzie, którzy wybrali pozostanie. To byli ludzie, którym nie pozwolono odejść. Rzymskie prawo było jasne. Niewolnicy byli własnością. Jeśli uciekali podczas katastrofy, mogli być oskarżeni o kradzież samych siebie. Właściciele, którzy tracili niewolników, tracili majątek. Więc część właścicieli wolała zamknąć niewolników w domach, gdy ewakuowali się. Planowali wrócić później. Niektórzy wrócili i zginęli. Inni nigdy nie wrócili. A niewolnicy zmarli zamknięci w ciemności, czekając na ratunek, który nigdy nie przyszedł. To jest najciemniejsza część historii Pompejów i najbardziej przemilczana, bo łatwiej jest myśleć o Pompejach jako tragedii naturalnej, katastrofie wulkanicznej, akcie bogów. Trudniej jest zaakceptować, że była to również katastrofa ludzkiego okrucieństwa, że system niewolnictwa zabił ludzi równie skutecznie jak wulkan. Ale najbardziej szokujący twist pojawia się, gdy spojrzymy na całkowitą liczbę ofiar. Z 10 do 12 tysięcy mieszkańców Pompejów znaleziono około 1100 ciał. Co stało się z pozostałymi 900? Przez długi czas archeolodzy zakładali, że zostali pogrzebani głębiej, że wciąż są tam pod warstwami popiołu, ale nowoczesne badania radarowe i magnetometryczne mapują całe miasto i nie znajdują tysięcy brakujących ciał. Co to oznacza? Oznacza, że większość ofiar nie została pogrzebana w Pompejach. Oznacza, że te 2000 ludzi, które szacujemy, to może przeszacowanie. Może było tylko 1000, a pozostałych 9 do 11 tysięcy uciekło i przeżyło. To zmienia narrację. Przez dziesięciolecia Pompeji były przedstawiane jako całkowita anihilacja. Miasto, gdzie wszyscy zginęli. Ale prawda jest inna. Większość ludzi uciekła. Większość przeżyła. To wciąż była tragedia. 1000 ofiar to ogromna liczba. Ale to nie była kompletna zagłada. To była selekcyjna katastrofa, która zabiła tych, którzy zostali. Z wyboru, z niewoli, z pychy, z niewiedzy, z przywiązania do rzeczy materialnych. Ale to nie było nieuniknione. Większość ludzi, która stanęła przed wyborem, uciekać czy zostać, wybrała życie i przeżyła. Pompeji pozostało pogrzebane przez 1700 lat. Ludzie zapomnieli, gdzie było. Legenda przetrwała, historia miast zniszczonych przez wulkan, ale dokładna lokalizacja zaginęła. W 1748 roku robotnicy kopali tunel dla akweduktu i natknęli się na mury. Zaczęły się wykopaliska. Pierwsze znaleziska były szokujące. Budynki zachowane prawie idealnie. Malowidła ścienne wciąż kolorowe. Mozaiki nienaruszone. A potem zaczęli znajdować ciała.
Początkowo były to tylko szkielety. Ale w 1864 roku Giuseppe Fiorelli miał genialny pomysł. Zauważył, że popiół wulkaniczny stworzył puste przestrzenie, gdzie ciała się rozłożyły, więc wlał gips do tych przestrzeni, stworzył odlewy i po raz pierwszy świat zobaczył ludzi Pompejów. Nie szkielety, ale pełne postacie, w ubraniach, w pozach pokazujących ostatnie sekundy życia. Matka osłaniająca dziecko. Pies na łańcuchu próbujący się uwolnić. Mężczyzna zakrywający twarz. Rodzina trzymająca się za ręce. To były najbardziej ludzkie artefakty, jakie archeologia kiedykolwiek odkryła. I natychmiast stały się sensacją. Pompeii przestało być suchą historią. Stało się emocjonalną tragedią. Ludźmi, których możesz zobaczyć, których możesz współczuć, których śmierć możesz sobie wyobrazić. Dzisiaj Pompeii to jedno z najpopularniejszych stanowisk archeologicznych na świecie. Miliony turystów każdego roku. Chodzą ulicami, które były pogrzebane przez 2000 lat. Widzą domy, termy, amfiteatr, graffiti na ścianach i ciała. Zawsze ciała, bo to one sprawiają, że Pompeii jest wyjątkowe. W większości starożytnych miejsc widzimy tylko kamienie, ruiny, fragmenty. Ale w Pompejach widzisz życie. Chleb wciąż w piecu, jedzenie na stołach, monety na ladach, obsceniczne malowidła w burdelach, polityczne graffiti. Wszystko zatrzymane w jednej chwili. To jest najbliżej, jak możemy dojść do podróży w czasie. I lekcja Pompejów jest jasna. Katastrofa nie jest tylko siłą natury. Jest również ludzkim wyborem. Ludzie, którzy zginęli, mieli opcję ucieczki. Większość nie uciekła, bo znormalizowali niebezpieczeństwo. Bo nie mogli uwierzyć, że ich świat się kończy. Bo byli przywiązani do miejsc i rzeczy. Bo system społeczny, w którym żyli, niewolnictwo, hierarchia, majątek, sprawił, że niektóre życia były warte mniej niż inne. I bo po prostu czekali zbyt długo. Myśleli, że mają czas. I nie mieli. Ale jest jeszcze jedna lekcja. Bardziej współczesna. Bardziej niepokojąca. Pompeii nie jest unikalnym przypadkiem psychologii katastrofy. To jest wzór, który powtarza się w każdej katastrofie. Ludzie, którzy nie ewakuują się przed huraganami, którzy zostają w strefach pożarów, którzy ignorują ostrzeżenia przed powodziami, którzy normalizują zagrożenie, dopóki nie jest za późno. Psycholodzy badali to zjawisko przez dekady. Nazywają to różnie. Normalization bias, optimism bias, status quo bias. Ale esencja jest ta sama. Nasz mózg jest przewidziany do minimalizowania zagrożeń, które nie są natychmiastowe. Jeśli możesz zwlekać z reakcją, zwlekasz. Jeśli możesz poczekać jeszcze trochę, czekasz. I czasami czekasz za długo. Pompeii jest ekstremalnym przykładem. Ale mechanizm jest uniwersalny. Ile razy ignorowałeś ostrzeżenie, bo to pewnie nic? Ile razy zwlekałeś z działaniem, bo to może poczeka?
Ile razy normalizowałeś coś niepokojącego, bo przyznanie, że to problem, wymagałoby działania? Wszyscy to robimy. I zwykle ujdzie nam to na sucho. Ale czasami nie. I wtedy kończymy jak ludzie Pompejów. Czekając, aż będzie za późno. 2000 lat po erupcji Wezuwiusz wciąż jest aktywny. Ostatnia erupcja była w 1944 roku. Zniszczyła wioski. Zabiła dziesiątki ludzi. Nie było to nic w porównaniu do 79 roku. Ale to przypomnienie, że wulkan śpi, nie umarł. I wokół Wezuwiusza wciąż mieszka 3 miliony ludzi. Neapol, trzecie największe miasto Włoch, jest w czerwonej strefie. Jeśli Wezuwiusz wybuchnie z mocą podobną do 79 roku, ofiary będą liczone w setkach tysięcy. Włochy mają plan ewakuacyjny. W teorii mogą ewakuować 3 miliony ludzi w 72 godziny. W praktyce? Nikt nie wie. Bo nikt nie wie, czy ludzie będą ewakuować się. Czy uwierzą, że to poważne. Czy nie pomyślą, to tylko ćwiczenia. Czy nie wrócą po swoje rzeczy. Czy nie będą czekać zbyt długo. Historia Pompejów powinna być ostrzeżeniem. Ale czy jest? Czy nauczyliśmy się czegoś z tragedii sprzed 2000 lat? Czy gdy przyjdzie czas, ludzie będą uciekać? Czy będą czekać jak ludzie Pompejów? Nie wiemy. I miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli się dowiedzieć. Ludzie Pompejów nie zginęli, bo byli głupi. Zginęli, bo byli ludźmi. Robili to, co każdy z nas zrobiłby. Próbowali zrozumieć coś, czego nigdy nie widzieli. Próbowali chronić to, co zbudowali. Próbowali wierzyć, że to minie. A niektórzy nie mieli wyboru. Byli przykuci łańcuchami niewolnictwa i zostali pozostawieni na śmierć. To nie jest historia o ludzkiej głupocie. To jest historia o granicach ludzkiej psychologii w obliczu bezprecedensowego. O tym, jak systemy społeczne, klasa, majątek, niewolnictwo zamieniają katastrofę naturalną w katastrofę społeczną. I o tym, jak nawet gdy wiemy, co powinniśmy robić, uciekać, nasze mózgi czasami po prostu odmawiają. Pompeii nie jest przypowieścią o tym, by słuchać ostrzeżeń. Bo ludzie Pompejów nie mieli ostrzeżeń w sensie, w jakim my rozumiemy. Nie wiedzieli, co to wulkan. Nie rozumieli niebezpieczeństwa. My wiemy. My rozumiemy. I mimo to wciąż robimy te same błędy. Wciąż czekamy za długo. Wciąż normalizujemy niebezpieczeństwo. Wciąż przedkładamy rzeczy nad życie. Może prawdziwa lekcja Pompejów jest taka, że niektóre aspekty ludzkiej natury są niezmienne i że następnym razem, gdy eksploduje Wezuwiusz, a kiedyś eksploduje, część ludzi nie ucieknie. Nie dlatego, że są głupi, ale dlatego, że są ludźmi. I ludzie nie zmieniają się tak szybko jak świat wokół nich. Jeśli ta historia pokazała ci, że Pompeii nie było nieuniknioną tragedią, ale wynikiem ludzkich wyborów i psychologii, że większość ludzi przeżyła, bo uciekła, a ci, którzy zginęli, zostali z wyboru niewoli lub niewiedzy, zostaw subskrypcję i kliknij dzwonek.
Pompeii to tylko jeden przykład, jak katastrofy naturalne są wzmacniane przez ludzkie decyzje, systemy społeczne i psychologiczne biasy, które sprawiają, że ignorujemy niebezpieczeństwo, dopóki nie jest za późno. Napisz w komentarzach, co byś zrobił, gdybyś był w Pompejach 24 sierpnia 79 rok. Myślisz, że uciekłbyś natychmiast, czy też czekał? Czy próbowałbyś ratować swój majątek? Które aspekty tragedii najbardziej cię zaskoczyły? Że większość przeżyła? Że ludzie wracali po pieniądze? Że niewolnicy byli zostawieni na śmierć? I najważniejsze pytanie, czy gdyby Wezuwiusz eksplodował dzisiaj, ludzie w Neapolu ewakuowaliby się na czas? Czy historia by się powtórzyła? Bo ostatecznie Pompeii nie jest tylko o przeszłości. Jest ostrzeżeniem o przyszłości. O tym, że katastrofy się zdarzają, że ludzie mają czas, by uciec. I że mimo to niektórzy zostają, bo to jest to, kim jesteśmy. Ludźmi, którzy wierzą, że to nas nie dotyczy, dopóki dotyczy. A wtedy jest za późno.